Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie będziemy rozpakowywać Holosun pięćset siedem Competition i przedstawimy Wam szybki przegląd oraz kilka podstawowych wskazówek dotyczących użytkowania, więc zaczynajmy. Gdy otworzycie pudełko, zobaczycie cienką warstwę pianki, kartę gwarancyjną i instrukcję obsługi, której i tak nie przeczytacie. Jest też ściereczka do polerowania i żel krzemionkowy. Proszę, nie jedźcie tego. A teraz do rzeczy. Jest tam narzędzie do regulacji i montażu, kilka śrub i sama optyka. Aluminiowa obudowa z dużym oknem jest naprawdę miła dla oka. pięćset siedem Competition używa standardowego wzoru przemysłowego, który jest po prostu trizykon R M R. Ale jedną z wyróżniających się cech jest system wieloretikulowy. Możesz przełączać się między punktem dwa M O A, różnymi kółkami i kombinacją obu. Ten model zawiera również technologię Shake Awake, która wydłuża żywotność baterii poprzez dezaktywację diody L E D, gdy nie jest używana. Jeśli twoja optyka jest w trybie uśpienia i podniesiesz broń, optyka jest natychmiast gotowa do akcji. Jeśli chodzi o baterię, sugeruję od razu kupić nową, ponieważ fabryczna C R szesnaście trzydzieści dwa może być rozładowana od razu po wyjęciu z pudełka. Więc nie panikujcie, jeśli otworzycie pudełko, a wasz czerwony punkt się nie włączy. Najpierw spróbujcie nowej baterii, potem możecie panikować. Aby włączyć optykę, możesz nacisnąć dowolny boczny przycisk. Aby ją wyłączyć, musisz nacisnąć oba przyciski jednocześnie. Aby uniknąć przypadkowych zmian ustawień, możesz zablokować ustawienia, przytrzymując przycisk plus przez trzy sekundy. Jak już wspomniałem, możesz zmieniać intensywność diody L E D, krótko naciskając przyciski plus lub minus. Aby zmienić retikul, musisz przytrzymać przycisk minus przez trzy sekundy. Aby dostosować wiatr i elewację, musisz użyć tych dwóch wieżyczek. Jedno kliknięcie to jedno M O A. To wszystko na dziś. Miłego dnia.